Cały chuj. Może wygra.
Te 10 sekund będzie kluczowe może. No spróbuj.
O, i naprawy.
Jestem, jestem.
Dawaj, dawaj, no ja.
Dobra.
Ty.
Wygrałeś.
Nie, wygrałeś.
Dlaczego? A nie. Wygraliśmy? Czekaj. Ta, wygraliśmy.
Jedziemy!
No podnosi. Ale jak cyka pełci elegancka, kurde. Siadło.
Mistrzów obstawny.
Teraz Miraż Inferno.
Rób co chce, ta Tomek, najwyżej będzie na ciebie, nie?
Czemu ty do niego obraziłeś i powiedzieć Tomek?
No, jest pytanie do was, czy wolicie grać Inferno czy Dusta, bo Miraża raczej nie zagramy.
Jak Tomek powiedziałem?
Powiedziałeś Tomek.
Nie powiedziałem Tomek.
Powiedziałeś Tomek do niego.
Psychiczny jesteś jakiś, tylko Tomku ten, Tomek ci w głowie chodzi.
Tak jest. Ktoś powiedział, że to dzięki Tomkowi wygrałem ten turniej warki w weekend.
Czemu?
Bo mnie podkurwił przez ostatnie kilka lat i w końcu, wiesz, pojechałem na turniej.
Dowoju!
Coś tam na zajęcie.
Ta smok w pół długiej dali.
Odcinają mnie, tak, odcinają.
Przejdź do nich, Sasza, Pasza.
Biegnij, biegnij.
Możecie mieć łącznik od teraz.
Do respa mogą wchodzić.
Ale spiesznie.
Trzymam.
Uważaj. Mogą daszkiem teraz podejść.
Masz jakieś granaty, Pago?
Nie mam nic, już wyrzuciłem wszystko.
Palek na B.
Masz flesza, żeby dać? Wyjadę przez smoka.
Przejdź Saju imo. Zaryzykuj. Daj smoka długo.
Wychodzą, chodzą. Basen jeszcze!
Bagieta!
3 na 1, 3 na 1.
Znaczy...
Ja idę od mida.
Jest flash, dobra. Bez mi na trójkę flashował górą. B, B, B. Flashu górą, flashu Pago, flashu. Umie as jest.
Zajebał. Chodzą lewo ci idzie jeden.
Basen!
Basen las.
Basen.
Trzymaj, ja mam flasha.
Basen jest basen.
Biegnę z flashem tego. Daję pasza flasha na Basen, widział flasha.
Dawaj.
Nice.
Ej, jest Luka na longu teraz, on gra z małego
Pago, strzel mu heada na samochodzie albo na mur.
No właśnie tak chcę podchodzę. To jest...
Dorzucili smoka drugiego.
Nie mają trzech smoków na.
Za murkiem skakał. O kurwa!
Dobra, cisza, cisza, cisza. Ej, chodźcie jeszcze jeden do nas, proszę.
I CT z lewej na 3, 4. 3, 4.
O!
Śmiesznie, jeszcze się wychylać.
Wyskoczył jeden.
Wracamy do bazy uzupełnić zapasy.
Ty, oni tutaj stąd przychodzą.
Powalony na locie, na loadoucie.
Nad nami nasz BSP.
Gdzie oni? Po kolei. Żeby nikt dwa razy w pierdolu nie dostał.
Spalił. Fire jest.
Ja biegam od rampy, będę jak coś.
Oj, Saju Blanco dostał.
Nie! Kurwa no! Co jest?
Weiser domek.
Weiser ma całego mida, dobra, zostać.
Grajcie dwóch, grajcie dwóch ten banan.
Dwóch banan. Pada banan, dwóch. Robisz Mateusz.
Kurwa, i kosa trzymałem.
Krec. 3 złote.
Nie.
Pozdrowisz małego Pawełka z adwokatem?
Wjechali.
Dla.
Wyszli, wyszli, idą B.
Nie!
Na krótko i okno. A, no chciałem tam pomóc.
Gdzie info?
Krótko i okno wjechał na B. Krótko prawo.
Poszedł do niego.
No nie pierdol.
Jeszcze.
Dwóch długa.
Flashuja!
Fajmena, Fajmena.
Flashuja! I did!
Kanisz, Jane, kanisz.
Ej, kurwa, jaka długa!
Gala.
Bo gala chyba.
Tak, gala, gala. Nie mogę, ten krzyczy, kurwa.
Wiem, kurwa.
I rampa ostatni.
O, jest obity tocznikę. Nie strzelaj po ścianach, Tomek, bo ci jebnę.
Mógł wyjść.
Przepraszam.
Ale
Nie.
One enemy remaining. Last player standing.
Ty, a tak sam tam włożyć końcówę fiuta w ten i <laughs> gaz do fiuta sobie puścić?
O Boże, to gazowane może być mega niedobre.
Za ile byście to zrobili?
Jedziemy, jedziemy, kurwa, jak jeden mąż.
Alonsa, zabij!
Brat za brata.
Jedź!
Refraguj to, szmulu!
Gala, gala, gala.
Kurwa, zrób coś to.
Refraguj to, szmulu.
Za smokiem.
Mam ręce do...
Dałem.
Kurwa, no tu jest!
Spokojnie, kurwa, nie panikuj.
Nie panikuj, 10 HP mi zostało, już nie chcę się.
Dwa palaki Tomek
Kurwa, jedziesz,
Ej, wyszedł paląca jeszcze!
Pfizer w smoku stoi.
Kto pytał? Ja teraz was pytam, ty kurwo jebana, nie no masz bana, człowieku.
Wracasz do służby. Idę po kawę w międzyczasie szybko.
Ura, boy.
Sojusznik może już wrócić na front.
Potrzebuję medyka. Last player standing.
Ty, Mateusz, sorry, nie mogę teraz rozmawiać, bo konfiguruję mojego nowego iPhone'a 12 Pro. Zadzwonię później, co? Na razie.
Ty kurwo!
Odzwonię, odzwonię, pa.
Problemy są.
Leży.
Jeden na pewno dobiegł. Krótka! Pierdolona świnia. Nice!
Został kot, najlepszy zawodnik w drużynie, uważaj.
Palił.
Chujowo zgasił.
Rampa jeden podjechał.
O, po głowie, ty.
On skraca tą rampę.
Nice.
Dawajcie B, przyspieszmy.
Łącznik mnie zabił.
Mamy jednego.
Leży.
Nice, super. Trzymaj kuchnię, Saju.
Trzymam.
Ten?
Pod schodami jeszcze. Ale jest pizda.
Plecy łapie.
Wyrzucam ci CT.
Dawaj, głęboko,
Pod schodami.
Leży dżungla.
Nie, że CT jest.
Siada mi, no, nie siada mi. Muszę tę surówkę zjeść, bo dlatego mi się siada. Zjem surówkę, surówka mi da energię.
Sorry, Pago, takie słabe.
Bo Saju nie kryłeś, a?
Tak będzie.
Nie, zawsze mi tak.
Może być gala, czy nie?
A to mogę iść na w sumie. Jak chcesz
Ja na pójdę, ja na
Weźcie B, weźcie B, biało.
Super. Nice.
Wziąłem Famasa.
Ty, pevor, ja grałem środek w końcu, bo już nie czaję.
Środek, środek grałeś, no.
A Saju sflashuję się na róg.
Ta, środek scout jest.
Dwóch. Jeszcze.
Super.
Jeszcze w lesie.
Dawaj, dawać!
To teraz, co teraz?
Leży.
Nie, nie, nie rzucaj mu granatu, dobrze.
Jak się ustawili w rogu.
No.
Oni pistole grali zupełnie.
A full biało mieli, dobry flash.
Ilu tam było? Ilu zrobiłeś? Czterech?
Czterech.
Ej, daj, Miki, rzuć Pago.
Smokuję ci CT.
Okno jeszcze.
Okno i za besem.
Czekajcie, zrobię misję w CT.
Flesza chcesz tam, Miki? Daj flesza tam.
CT jeszcze 3. Nice.
Pięknie, Saju. 1B.
Puść mnie to.
Super, tak jest!
1B był.
Środek.
Małe pagi.
Da, poszedł po hicie.
Michał, easy, a wiesz co? Spoko angielski, ale
Mówisz, skarbiec?
Na razie, frajerze!
Wow!
Ale dostał bułeczkę.
To mina była, czy co to było?